Renault Espace E-Tech Full Hybrid. Już od 1599 zł netto miesięcznie.
Jak aplikacja Santander pomaga na co dzień? Ola ma to, co do niej pasuje. Janek korzysta z tego, co lubi. Zuza i Kuba wygodnie jeżdżą po mieście. Bo aplikacja Santander to więcej niż finanse. Dopasuj ją do siebie. Santander Mobile pomaga w codziennych sprawach.
Co dziś oglądamy?
A co tu leci?
To, na co masz ochotę. Na okrągło. Na każdy nastrój, na każdy klimat. Na każdy temat, bez ograniczeń.
Chodź, bo już leci.
To, czego nigdy nie masz dość. Nie przegap rewolucji. To kanały nowej generacji. Włącz, bo już leci 15 nowych kanałów TVN. Bez opłat dla wszystkich w playerze.
Marvelously witty.
I loved it.
I must go punch that baby. That is reassuring news. Thank you.
We more. No more. Any more's too much.
Biedne istoty.
You want to see what it's really like?
Yes.
Tylko w kinach.
Podstawą szczupłej sylwetki jest szybki metabolizm. Niestety po 40 roku życia metabolizm może spowalniać, przez co waga rośnie. To nie twoja wina, ale możesz coś z tym zrobić. Sięgnij po Liporedium 40+. Liporedium 40+ zawiera substancję wspierającą metabolizm, a także wyciąg z kolanitida, który wspomaga spalanie tłuszczu. Dzięki Liporedium 40+ możesz wrócić do smukłej sylwetki. Liporedium 40+. Odchudzanie nabiera tempa.
Każdy kosmyk, każde cięcie, każdy ona, on, każde golenie, każdy styl, każda zmiana, każdy uśmiech, każdy like, każde razem, każdy włos, każde miejsce, każde wow.
Poznaj nową kolekcję Remington One. Every hair, everywhere, everyone.
Przepis na prawdziwe spaghetti bolognese.
Polonezę. Ja robię polonezę.
Sztuka kulinarna nie zna takiego pojęcia.
Najpierw boczek.
Jaki boczek? Najpierw smażymy selera.
Seler? Ble.
Droga pani, najważniejsze to passata.
Pudliszki.
Z najlepszych pomidorów.
Pudliszki.
Passata.
Pudliszki.
Czy mógłbym spróbować?
Pudliszki. Smaczne i kropka.
Oj, nie zawsze tak dobrze spała. Stres, ciężki dzień i bezsenność. Próbowała różnych środków i nic. Aż odkryła Dorminox. Dorminox działa w 30 minut i poprawia głębokość snu. To pierwszy lek nasenny bez recepty z doksylaminą. Nie uzależnia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dorminox. Siła dobrego snu. A teraz oszczędzasz.